Katarzyna Biegajło z nami, właśnie ogląda Huberta Szymajdę, który się przebiera. Możemy to chyba zdradzić.
Tak, możemy. Dzień dobry.
Hubert w dobrym nastroju, mimo że no, widać, że ścina uwagę.
Bo tyje już, także jest zadowolony.
Jeżeli chodzi o takie smaczki, kojarzymy się z LFN. Byłem miło zaskoczony, gdy zobaczyłem, że Grzegorz Chałubiński, czyli założyciel LFN, bije się na karcie, na której ty się bijesz, czyli na jutrzejszej gali TFL.
Ja nie ukrywam, że też jak zobaczyłam, nie wiedziałam wcześniej, zobaczyłam dopiero jak na fanpage'u TFL-u właśnie była wstawiona walka Grzegorza Papcia, bo tak przyjęło się na LFN-ie, że tak mówiłyśmy właśnie, na Grzesia Papcio. Więc też byłam mega zaskoczona, ale strasznie szczęśliwa. Nigdy się nie spodziewałam, że zawalczymy na tej samej gali, także bardzo się cieszę, że mam możliwość się z nim w ogóle zobaczyć. Jest też Sylwia Juśkiewicz, więc też się strasznie cieszę, bo są to osoby dla mnie gdzieś tam bardzo ważne, które bardzo lubię i fajnie, że jesteśmy tu razem.
No i bardzo fajnie. Ciężko się było przygotować do gali 21 grudnia, czyli tuż przed świętami?
Znaczy, ja wychodzę z takiego założenia, że zawsze powinno być ciężko się przygotować, ponieważ jeżeli nie mamy ciężkich przygotowań, to znaczy, że ten czas nie jest dobrze przepracowany. Więc ten okres przygotowawczy tyle dobrze, że przebiegał bez jakichś tam większych kontuzji. W moim przypadku był ciężki, było bardzo dużo sparingów. Większość sparingów miałam z Judytą Rymarzak jeszcze przed jej kontuzją, więc tak, no myślę, że przepracowałam ten czas bardzo dobrze.
No właśnie, wspomniałaś o Judycie. Co tam się dokładnie stało? To znaczy wiem, że są zerwane więzadła, wiem, że jest zbiórka, żeby pomóc, no krótko mówiąc, żeby je zoperować.
No akurat to nie było na treningu u nas w klubie, tylko u niej w Siedlcach. Tak, zerwane więzadło przednie krzyżowe, pęknięta łąkotka gdzieś tam z przemieszczeniem i poboczne więzadło naderwane. No co mogę powiedzieć? Judyta była tak zdeterminowana do tej walki, że najwidoczniej gdzieś tam ten organizm był mocno przeciążany. Mi jest w ogóle strasznie przykro, bo o Jezu, chyba się popłaczę. <laughs> Nie, bez przesady. <laughs> Bo...
Możemy chwilę poczekać. Przesuniemy się jeszcze tutaj kawałek. Zdradzę, że nie ma dzisiaj operatora, także mogę cię, Kasiu, poprosić? Zobacz, tak, żebyśmy byli w kadrze.
Tak, ja. Przepraszam.
Okej, nie szkodzi.
Więc no ja gdzieś tam też emocjonalnie trochę podeszłam do tej jej kontuzji, bo wiem, jak bardzo jej zależało właśnie na tej walce. Ona była cały czas w przygotowaniach, ale tak jak mówię, no im cięższe przygotowania, tym ten organizm tak naprawdę mniej już jest w stanie znieść, więc musiało być kolano osłabione dużo, dużo wcześniej, bo tam się nic nie stało na zasadzie, że ktoś jej, nie wiem, poszedł po skręta, czy mocno wpadł w nogę. No ale no niestety każdy tak naprawdę sportowiec ma świadomość tego, że jest ryzyko kontuzji i się po prostu z tym liczymy.
Dokładnie, na te zerwane więzadła, okej, są ciężkie, ale sporo zawodników je ma, także no po prostu zdrowia i niech wraca w 2020.
Tak, myślę, że no ona już ma operację umówioną na połowę stycznia, stąd gdzieś tam też jest ta zrzutka, żeby jak najszybciej udało jej się doprowadzić do tej operacji, ponieważ kwota 10 tysięcy wiadomo, że dla każdego jest kwotą za dużą, żeby gdzieś tam pokryć to z własnej kieszeni, więc ja też zwracam się gdzieś tam z prośbą o pomoc. Jeżeli dla kogoś 10 czy 20 złotych nie jest problemem, to uwierzcie, że te dyszki i dwudziestki pomagają. Ja tak samo robiłam zrzutkę, jak leciałam na Mistrzostwa Świata do Vegas. Podobna kwota była do uzbierania i właśnie po 10-20 złotych udało się zebrać.
Czego ci się udało dowiedzieć o rywalce?
Że jest z Brazylii.
No tak.
<laughs> Tak naprawdę niewiele wiemy. U mnie zawsze ten sam problem, że niewiele wiem, jeżeli chodzi o tą moją rywalkę. Znaleźliśmy jej jedną walkę, to chyba był debiut zawodowy, więc tam tak naprawdę nie dużo gdzieś tam też widać, bo to było jakiś czas temu. Z drugiej strony, no ja też się nie biłam 2 lata, więc myślę, że ona ma taką samą zagwozdkę, ponieważ wiadomo, że te umiejętności nasze się zmieniają. Ona na pewno zrobiła progres od tej swojej pierwszej walki. Ja też od ostatniej nie leżałam, tylko cały czas byłam w treningu, pomimo przerwy w startach, więc myślę, że mamy podobny poziom wiedzy na nasz temat nawzajem.
Skąd ta przerwa dwuletnia, jeżeli mogę zapytać?
Pierwszy rok przerwa wynikła z tego, że otworzyłam własną działalność i świadomie chciałam odpuścić starty, ponieważ MMA traktuję bardzo profesjonalnie i nie wyobrażam sobie, żebym wyszła do walki nieprzygotowana, a wiedziałam, że pierwszy rok prowadzenia własnego gdzieś tam biznesu nie pozwoli mi na to, żebym była też psychicznie skupiona na walce. Drugi rok, teraz cały ten 2019 to już był po prostu pech, ponieważ co chwilę miałam walki odwoływane, no ale w końcu się udaje na sam koniec roku, więc jeszcze ten 2019 mam nadzieję, że będzie zaliczony do udanych.
Myślisz, że będziesz się bić w takim swoim charakterystycznym stylu? Mocno będziesz do tego przodu ruszać? Będziesz chciała nokautować?
Szczerze mówiąc, ja nigdy nie miałam zamiaru nokautować, gdzieś tam to trochę wynikało samo z siebie. Ja jestem przede wszystkim zawodniczką parterową, więc gdzieś tam najlepiej czuję się w jiu-jitsu, ale jeżeli mam możliwość toczenia walki w stójce, to tej stójki się nie boję, zapasów też się nie boję, więc to jak ta walka będzie przebiegała, myślę, że w dużej mierze będzie zależało od tego, jak przez tą pierwszą minutę czy dwie my nawzajem siebie gdzieś tam wyczaimy, bo tak jak mówię, ona też pewnie za dużo na mój temat nie wie, Więc no, zobaczymy.
2020 rok już wkrótce. Masz jakieś plany, żeby postartować trochę częściej? TFL był w tym roku 4 razy.
Jeśli chodzi o starty w 2020, to zawsze to zależy od tego, jak będzie wyglądało zdrowie i propozycje, więc nie mam konkretnych planów, że chcę ileś walk zrobić, tylko tak jak mówię, zobaczymy, jakie te gdzieś tam propozycje się pojawią.
Na koniec, jako że jesteśmy po ważeniu, to zapytam o wagę. Ciężko było zbijać, u kobiet to jest trochę inaczej. Czy w ogóle zbijasz dużo, czy może nie zbijasz?
No, mnie od samego początku, jak w ogóle zaczęłam przygodę z MMA, prowadzi Piotrek Wilawer, który też już trochę poznał mój organizm i wie, na co sobie możemy pozwolić. Przez całe przygotowania ważyłam najmniej ze wszystkich swoich przygotowań, w dużej mierze dlatego, że przestałam jeść mięso, więc gdzieś tam ta moja waga naturalnie spadała. Ale końcówka zawsze jest ciężka, bo zawsze trochę zrzucam z wody, a no niestety u kobiet, tak jak sam mówisz, raz dobrze pójdzie, raz pójdzie gorzej, ale 57 zrobione, więc jest okej.
Super, powiedz jeszcze z ciekawości, dopytam, zupełnie nie jesz mięsa, jesteś wege, czy jesteś wegetarianką, jak to wygląda? Bo są wege zawodnicy, nie wiem, bracia Diaz, Ronda Rousey.
Na tą chwilę no, dałam sobie taką zasadę, że nie jem mięsa w ogóle w domu, w sensie ja nie przyrządzam w żaden sposób mięsa. Natomiast jeżeli jestem u babci na przykład na obiedzie, to naprawdę po prostu nie chcę się z babcią kłócić, siadam, jem tego kotlecika i okej.
No dobra, wszystko jasne, wielkie dzięki, widzimy się jutro.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzięki.